Siemanko, ja jestem Ciastek i witam was w kolejnym odcinku naszego Let's Playa z Pokemon Radical Red, czyli bardzo trudnej gierki Pokemon. I odcinek ten zaczynamy wyhodowaniem jajka, które dostaliśmy bodajże w zeszłym odcinku albo dwa odcinki temu, już troszeczkę gubię rachubę. Ale postanowiłem, że wyklujemy je sobie w Lavender Town, no nie będziemy tu mieli raczej żadnego innego Pokemona, mieliśmy tutaj w wieży Pokemon. Poprzednio złapaliśmy Pokemona ducha, więc zobaczymy, co teraz nam się tu z jaja wykluje. I mamy Mantajka. Okej. Fajnie, fajnie bardzo. Nie... Kurde, ale on tak dziwnie wygląda. Czy on nie jest shiny? To nie jest, ale wygląda całkiem, całkiem ciekawie i myślę, że możemy go nazwać w takim razie. Wiem, że już mamy jednego Pokemona nazwanego Dory, ale możemy go nazwać Dory 2. I już na wstępie mówię, że nie odpowiem na pytania z zeszłego odcinka. Dlaczego? Ponieważ jeszcze, no nagrywam to, patrzcie, ma 12 na 11 HP. To jest ciekawe i jest Electric Poison, czyli to jest w ogóle inny Pokemon. Okej, ciekawe. Ale my sobie wrócimy w takim razie, żeby Love była w naszej drużynie. I plan na dzisiejszy odcinek to jest wieża Lavender na pewno i może Silph Co, ale raczej nie całe. Myślę, że zakończymy sobie przed walką z rywalem, ale zobaczymy, jak ten odcinek będzie szedł. No, w poprzednim odcinku udało nam się pokonać tą nieszczęsną Erikę, z którą się tak bardzo męczyłem. Z Chuckiem też się trochę męczyliśmy, no i z Giovannim to już w ogóle. Ale na szczęście nam się udało. Nasz level cap obecnie to jest 56, z tego co kojarzę, więc będziemy sobie przechodzić teraz wieżę Lavender. I może znajdziemy tu jeszcze jakieś fajne, fajne itemki. Te Pokemony z tego co widzę tu nie mają jakichś wysokich leveli. Liquidation. No i oczywiście musiał nas podpalić, ale mamy chyba Burn Heala jakiegoś kupionego. Chyba kupowałem to wszystko dokładnie. Mam tutaj jednego, więc nie chce mi się wracać po prostu. No i chyba się jednak muszę wrócić, ale... Aha, wiem dlaczego, bo one mają takie same levele jak ja, a ja mimo tego, że mam repel włączony, to i tak się pojawiają Pokemony o takim poziomie. No i szkoda, że nie Mismagiusa złapaliśmy, bo on byłby naprawdę fenomenalny. I z tego co kojarzę, on ma chyba w tej grze mega ewolucję, ale mogę się mylić. Spiritomb tu jeszcze jest, Jezu, to my chyba najgorszego Pokemona tutaj złapaliśmy. Naprawdę. To teraz jestem w takim razie rozwścieczony. Ale dziwne, bo nie widzę tutaj żadnej walki z rywalem. Czy ona będzie trochę wyżej w takim razie? Walczymy sobie na pewno z tymi wszystkimi trenerami. No oczywiście musiał nas podpalić, bo czemu by nie? No i tutaj mamy eliksir.
To myślę, że Simbę możemy tutaj dać, tak szczerze, on jest Dark Type'em, więc będzie sobie z tymi duchami radził. Może jakiś Burnhill tutaj? No nie, nie dadzą nam tego, czego potrzebujemy. Froslass, no Froslass jakbyśmy mieli, to też byłoby super, bo to też jeden z moich ulubionych Pokemonów duchów. Ale to jest ten krąg, który powinien nas leczyć, albo no jego, jakbyśmy mieli Aegislasha później ewoluowanego, to też byłoby świetnie. No tutaj dokładnie można się wyleczyć i mamy Clean Stack. Tutaj Dusclops, no myślę, że możemy sobie go pokonać, czemu by nie. Teraz nie powinny nam już wyskakiwać żadne Pokemony, skoro mamy 48 level. I Po chce się nauczyć Bounce'a. No, nie wiem, nie wiem. Ma 85 accuracy, więc chyba nie będziemy chcieli. Dobra, tutaj sobie możemy zawalczyć. No i możecie opowiedzieć też, co tam u was słychać. Ja wam powiem, że na przykład wczoraj stałem 2 godziny w korku praktycznie, bo wracałem z Katowic do... Jezus, kurwa. Przepraszam, ale po prostu po walce z Mortim tak tego Pokemona nienawidzę, że to się stał mój Nemezis automatycznie. Okej, to jest Chimecho, ale on duchem nie jest. Tutaj Rock Smasha nie mamy, pewnie jakoś później będziemy dostawać. No i za to, no Simba sobie tutaj... Hurricane, no ale to jest special attack. Myślałem, że ktoś inny się tego chce nauczyć. A to tylko Gyarados. Sucker Punch, no weźmiemy sobie zamiast Swaggera na pewno, będzie to o wiele lepsze. I powiem wam, że powrót z tych Katowic wczoraj to była masakra. Ja w tym autobusie TM61, to chyba Flame Burst będzie, z tego opisu tak bym wnioskował. Will-O-Wisp to nawet lepiej. Fajnie, bo na pewno nam się przydadzą ruchy tego typu. Tego typu bands. No i kolejne Rare Candy, tak swoją drogą. O, no i to jest Marowak, którego, kurde, no mogliśmy zostawić, nie pomyślałem o tym, troszeczkę się najarałem na nowego Pokemona w poprzednim odcinku, a ten Marowak byłby super. Okej, to jest jakiś potężny Marowak z tego, co widzę. No, jest bardzo potężny. No ale może Messi podoła. Może to Shadow Bond nas nie zone-shotuje. Dzięki Bogu nas nie zone-shotowało. No i Sitrus Berry nas... Kurczę, no. Ciężko jest, ciężko naprawdę. 58 poziom, to on byłby nawet powyżej level capu, jakbyśmy go jakimś cudem złapali. Ale użyjemy sobie Tailwinda, czyli naszej klasycznej taktyki. Fire Punch nas nie rusza. Dory.
Teraz będzie mogła zaatakować Aqua Tailem i powinno to pokonać tego Marowaka. Kurczę, no naprawdę nie pomyślałem, a super byłoby złapać, ale to też jest najsmutniejsza historia, albo jedna z najsmutniejszych historii w ogóle w Pokemonach, jeśli chodzi o Marowaka i Cubone'a tutaj w wieży Pokemon. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to nagrałem odcinek o Lavender specjalnie, który no zachęcam was, żebyście obejrzeli, na pewno jest tam wyjaśnione, czym właściwie jest wieża Lavender, jakie jest jej przekonanie. W drugim odcinku z mangi także opowiadałem o wieży Lavender. Co no, 2 miesiące ostatnie studiów, już niecałe tak naprawdę 2 miesiące zostały. Tutaj tych grantów to myślę, że bez problemu pokonamy. Tutaj możemy sobie na Franka zmienić, żeby nie, no nawet nas fakeoutował, to nawet lepiej, że zmieniliśmy. Szybki one-shocik i tutaj Luxray. Powinniśmy być szybsi i użyć Close Combat dokładnie, żeby wygrać walkę na luzie, no i dużo expa. Bardzo dużo expa, no i Brave Bird. Czy ja chcę Brave Bird ponad Dual Wing Beatem? Jakoś tak jestem, kurde, przyzwyczajony tego ruchu, no ale jednak 140 obrażeń kosztem recoilu to myślę, że przeżyjemy. Szczególnie, że Franek u nas jest takim zadaniowcem, powiedzmy. I do tego właśnie służy, żeby kogoś zone-shotować raczej. Oj, no tutaj Messi raczej wejdzie. Raidona super też byłoby złapać, jak mamy Eviolite, to naprawdę ten Pokemon byłby tak tankowaty, że no nie jestem w stanie z tego wyobrazić. Hypno, on kurde też będzie tankowny dokładnie i potrafi też uderzyć, chociaż nas dużo nie uderzył, ale co najważniejsze, będziemy mogli zaraz zdobyć Pokeflute, czyli będziemy mogli złapać Snorlaxa, którego tam odłożyliśmy na ścieżce bodajże 15. I też sobie uświadomiłem, że chyba roweru nie wziąłem, więc chyba będę się musiał po rower wrócić jeszcze, bo będziemy musieli przejechać ścieżkę rowerową i tam też będziemy musieli złapać Pokemona, znaczy będziemy mogli, bo jest tam taki kawałeczek trawy, w którym można łapać. Na hita Meowstic dokładnie, no i ratujemy pana Fujiego w tym momencie, czyli też super postać naprawdę, bardzo ważną w świecie Pokemon, który opowiada nam właśnie o historii Cubone'a i Marowaka. No i tutaj jesteśmy teraz w domku i powinniśmy dostać Pokeflute, dokładnie, który budzi nasze Pokemony, ale nie tylko nasze, bo także możemy obudzić dzikiego Snorlaxa. Mamy zwykłe Pokebole, Premier Bole, no nie mamy nawet Ultra Bola zwykłego, a na Snorlaxa będzie ich trochę trzeba. Więc tak, no tu też potem będziemy wracać. Sabrina, pamiętajcie, że jest szóstą gym liderką, ale możecie ją zrobić w jakiej chcecie kolejności. Chyba nawet z tego co pamiętam możecie ją zrobić przed Eriką. Erikę można tak w ogóle odłożyć.
Do pewnego momentu. Zwykłe pokebole. Jeżeli słyszycie chrapanie mojego psa, to was przepraszam, no ale Nitka sobie śpi obok mnie i będzie sobie chrapać, ile będzie chciała, nie będę jej zabraniał tego. No i też powiem wam, że postanowiłem sobie, że kupię, wiem, że w Celadon City już jednego Pokemona jakby zdobyłem, jest to Eevee, ale postanowiłem, że kupię sobie również w kasynie Pokemona. Postanowiłem, że będę miał taki wybór, żeby, no to nie jest żaden Nuzlocke, jest tam jakoś trochę challenge'owo, że łapiemy jednak jednego Pokemona na strefę, ale kurczę, tam są takie Pokemony, że naprawdę żal nie skorzystać. Tylko nie wiem jeszcze jakiego, nie zastanowiłem się jeszcze tak dokładnie, bo wszystkie naprawdę brzmią, praktycznie wszystkie brzmią dobrze. Tak widzicie, jest Dratini, Larvitar, Beldum, Bagon, Riolu, Rotom, Gible, Larvesta, Dino, Gumi, Jangmo, Dreepy, Honedge i Toxel. Ja się zastanawiam pomiędzy Jangmo, Giblem, Rotomem, Riolu a Beldumem. Raczej Salamensa, Larvitara i Dratiniego nie biorę pod uwagę. Ale dobrze, to na razie sobie to w takim razie jeszcze na chwilkę odłożymy. Czy na pewno przed walkami jakimiś ważnymi. Będziemy chcieli tutaj wrócić i czy my coś stąd chcemy, bo to trzeba pamiętać, że są TM-y, których możemy używać w nieskończoność tak naprawdę. Czy my już nie mamy Dazzling Gleam przypadkiem? Jakiś przyda, no myślę, że Ice Beam możemy kupić. Light Screen też się może przydać mimo wszystko. Thunderbolt możemy kupić. Flamethrower może nie. Energy Ball może. No tu Scald był, nie zauważyłem, a też by się super nadał. No nic, posprzedajemy coś na pewno i... Znaczy ja coś posprzedaję i pójdę sobie zarobić trochę tej gotówy i zaraz się widzimy w takim razie. Jak sobie posprzedaję wszystko i podejmiemy decyzję, jakiego Pokemona kupić. Okej, już postanowiłem, że wybiorę sobie Belduma za 100 tysięcy, czyli nie stać mnie. 200 tysięcy potrzeba, czyli nie stać nas nawet, żeby teraz kupić, no ale będzie to Beldum najprawdopodobniej i będzie miał Hidden Ability, jeśli będziemy chcieli. Myślę, że tak będzie. Chyba że macie inne propozycje, to możecie napisać. Ja oczywiście z tych, które mówiłem, że będą spoko, to na pewno jakieś przemyślę. Raczej takiego Dragonite'a czy Goodry bym nie chciał, chociaż Goodra byłaby fajna jako taki tank, ale tanków już będziemy mieli wystarczająco w drużynie. Teraz idziemy złapać sobie Snorlaxa, który jest właśnie tutaj, więc ja jeszcze tylko szybki zapis przed tym. Używamy Pokefluta, żeby go zwake-upować, no i jest na nas wściekły. On zblokował nas, no trudno. No i udało nam się złapać Snorlaxa. No brawo dla mnie, brawo <laughs> dla mnie, bo w zwykłych grach to naprawdę są ciężary, żeby Żeby go złapać, weźmiemy, no i nazwiemy go, no myślę, że można go śmiało nazwać Shrek. No i będzie on świetnym Pokemonem do naszej drużyny. Naprawdę genialnym. Jeszcze tylko sobie pójdziemy zobaczyć, co on tam ma do zaoferowania, jeżeli chodzi o ruchy teraz, bo wiadomo, że umiejętność zawsze możemy sobie zmienić. No i ma Thick Fat, czyli super. I Giga Impact, Rollout, Block, Belly Drum. No raczej to nie jest nic super na teraz, ale no musimy dostać się do Fuchsi teraz, a nie dostaniemy się bez roweru, bo nie mam go ze sobą. Dokładnie, więc no ja muszę się wrócić po rower szybko, więc z wami się widzę dokładnie w tym miejscu za chwilę, a mnie czeka szybka przebieżka do Viridian. Znaczy nie do Viridian, tylko Vermilion, więc już zasuwam. No i jesteśmy tu, mamy rower, więc możemy... Czyli musimy najpierw Erikę i Sabrinę, czyli nie możemy przejść do Fuchsi, czyli Sabrinę najpierw trzeba pokonać przed Kogą, z tego co rozumiem. Chyba że jeżeli pójdziemy od strony Vermilion, wtedy będziemy mogli przejść tam Snorlaxa sobie pokonać, bo już jednego mamy. Tylko mu jeszcze zabrać leftovers, jeśli będzie taka możliwość. No więc spróbuję sobie, zobaczymy, czy w ogóle tak się da, czy będziemy mieli jakąś blokadę. Bo tutaj też Snorlax jest. Tu była Whitney. O, tutaj coś się ominąłem. 98 to chyba jest Workup. No i tu jest Snorlax. Ok, zdenerwował się. Thunderfang, Thunderfang, Thunderfang. Pokonujemy go. I czy my mamy Item Finder? Bo można było też podnosić. Chyba trzeba było stanąć na... Dokładnie, są leftovers. Aha, czyli tu też nie możemy przejść. Jak widzicie, gra nas blokuje. Dziwny kolor mamy tak <laughs> swoją drogą. Tak zmienia się. Nasza postać tutaj jest... Tutaj przez to, że próbowaliśmy przejść. To coś się z naszą postacią stało w stylu. No nic, no to w takim razie Sabrina, czyli Silph Co. W takim razie jest naszym celem na ten odcinek. No więc szybko się tam udajemy. I co wam jeszcze chciałem powiedzieć? Powiem wam, że dzisiaj, o tutaj jak widzicie już się otworzyło, on sobie drzemeczkę bierze. No i teraz wielki labirynt Silph Co przed nami. Swoją drogą ta fontanna tutaj w takim kształcie kości, bardzo fajna.
Windą możemy tutaj jeździć, z tego co pamiętam, ale będziemy sobie chodzić schodami, będziemy chcieli wszystko clearować. I mój piesek tutaj mi miauczy, bo nikogo poza mną nie ma w domu i potrzebuje atencji. Nitka spała sobie przed chwilą, ale teraz już nie. I siedzi obok mnie i domaga się atencji, więc trzeba ją pogłaskać. I właśnie ręką, którą mam na klawiaturze, zazwyczaj to ją głaskam. Będziemy sobie walczyć z tymi grantami. Jeżeli już jakiś Pokemon dobije level cap, to weźmiemy sobie innego, żeby po prostu doekspić. No, szybkie te stealth rocki, nie powiem, że nie. I będziemy sobie lecieć na przyspieszeniu i Moonblast, czyli to, co chciałem mieć naprawdę. No i tutaj, jak widzicie, mieliśmy Psychic wcześniej, bo do poprzedniej walki się tak szykowałem, ale Moonblast to jest coś, co na pewno, na pewno chcemy. No i pierwszy grunt pokonany, tutaj kolejny. No myślę, że skranczować możemy, to raczej Simba już jest na takim. No i to będzie nasza ewolucja naszego Pokemona, którego w Fighting Dojo wzięliśmy, jeśli ktoś by nie wiedział. I Messi chce się nauczyć Earthquake'a. Na pewno lepszy niż Bulldoze, chociaż Bulldoze wiadomo też ma swoje zastosowania. Ale o czym ja mówiłem? Mówiłem o tym, że za niedługo, bo kupiłem już dzisiaj, przyszło mi sprzęt do takiego nagrywania plenerowego, powiedzmy. O, volt switchujemy się. Szybko idziemy, tak jak burza będziemy szli. No i szybki powrót na wyleczenie się. Będziemy tak musieli <laughs> latać teraz, więc będziecie to musieli oglądać. I znowu to rozciągam. Znowu rozciągam, ja po prostu cały czas robię to samo, nieświadomie. Ale kupiłem sprzęt do nagrywania takiego plenerowego, w sensie taki mikrofonik krawatowy, taki malutki. Jeżeli nie wiecie, to pewnie się wyświetli na ekranie teraz, jak on <laughs> wygląda dokładnie, o co mi chodzi. I taką gąbeczkę, żeby wiatru nie zbierała, i kabel, bo w tym mikrofonie normalnie ten kabel był bardzo, bardzo krótki. Będę nagrywał plenerowo, jutro prawdopodobnie już w Krakowie będę nagrywał, bo jadę sobie na małą wycieczkę krajoznawczą. Nagrywam to 10, czyli była wypłata, to akurat mogłem sobie pozwolić, żeby pokupować takie rzeczy. Życzę wam, żebyście nie musieli do pracy nigdy normalnej chodzić, żebyście osiągnęli taki sukces w życiu. I co no, myślę, że będzie to fajna rzecz. Najwięcej będę nagrywał w Krakowie i Katowicach, bo to są takie dwa miasta najbliższe, no chyba że będę miał takie możliwości, to będę też gdzieś dalej jeździł, żeby nagrywać w jakieś inne miejsca. Fajnie by też było na pewno. A z tym smoke screenem to Dory chce się nauczyć Rain Dance'a. No i to jest coś, nad czym się musimy zastanowić, bo będziemy mieli Swift Swim Mega Swamperta najprawdopodobniej później. Tylko czy Dory jest dobrym użytkownikiem tego? Powiedzmy, że nie. Zaryzykuję. Może to będzie najgłupsza decyzja w moim życiu, ale no mówi się trudno.
High Jump Kick, czyli większe ryzyko za większe obrażenia. No myślę, że my możemy sobie pozwolić na ryzyko tutaj akurat w tej serii. Mi się taki osobiście, jeżeli oglądałem tam z zagranicy właśnie content taki przepytaniowy, że tak powiem, za jakąś nagrodę, bardzo podoba, jeżeli chodzą ludzie i tak dalej, więc czemu ja miałbym tego nie robić? I no za niedługo możecie się spodziewać pewnie jakichś pierwszych materiałów z tego. I nie wiem, czy odcinek z mangi pojawi się w tym tygodniu, tak szczerze, raczej bliżej, jeżeli już miałby się pojawić, to bliżej koło niedzieli, bo ten odcinek najprawdopodobniej wleci w piątek albo w sobotę. To manga by wleciała w niedzielę, załóżmy to, albo w poniedziałek. No nie wiem, czy się po prostu wyrobię, bo trochę rzeczy na głowie mam jeszcze takich prywatnych, a mimo wszystko nie chciałbym zaniedbywać swojego życia prywatnego. A <laughs> myślałem, że to Morty przez chwilę znowu i po prostu prawie zawału dostałem. Okej, Simba chce się nauczyć Zing Zapa, więc na pewno zamiast Thunderfunka sobie to weźmiemy. Swoją drogą myślałem, że w tym odcinku będziemy iść do Kogi, ale teraz sobie przypomniałem, że muszę się wrócić po Megastone dla mojego Swamperta, który można zdobyć tu u góry od tego ziomeczka. Okej, troszeczkę się zamieszałem, <laughs> więc idę sobie to sprawdzić jeszcze tylko, bo z tego, co widziałem na filmikach, to tutaj ludzie po to szli, więc idę sobie na szybkości zobaczyć. Okej, przepraszam was, bo jeden filmik pokazywał, że u tamtego ziomeczka można to zdobyć, a drugi filmik pokazuje, że jest w tym domku, do którego się nie dostaniemy teraz. Wiecie co, na razie skoro ta drużyna działa, to będziemy z nią na razie chodzić, zobaczymy, co będzie miał tak naprawdę rywal, z którym będziemy się tu mierzyć. I wtedy podejmiemy decyzję, czy chcemy jakoś zmieniać drużynę, czy nie chcemy. Plan na ten odcinek, skoro nie możemy pokonać Kogi, ani się zbliżyć do niego, to w takim razie Silph Co będzie naszym celem i miejmy nadzieję, że ten Giovanni nie będzie szedł jak poprzedni Giovanni, czyli jak krew z nosa, że tak sobie pozwolę powiedzieć. Tylko muszę przejść to Silph Co, więc pewnie widzimy się już przy walce z rywalem albo przy jakimś takim ciekawszym momencie. Okej, jesteśmy przed naszym rywalem, ja już mam zapisaną gierkę i temki sobie rozdysponowałem troszkę. No i zobaczymy, spróbujemy pierwsze podejście z Garym Oakiem. Walka w Saffron, dawno z nim nie walczyliśmy tak swoją drogą. No i Staraptor kontra Staraptor, czyli Intimidate kontra Intimidate. No i on nas outspeedował, ale spoko, powinniśmy go równie szybko wykończyć. No i Close Combat niestety nie daliśmy rady. No ale Simba teraz miejmy nadzieję, że da radę.
Close Combat dostajemy, przeżywamy na szczęście. No i szybki Zing Zap. I Electivire, który jest walcząco elektryczny. No dobrze. Dobrze, no Sucker Punch niech będzie. Aha, czyli jednak Priority działa jak chce. Dobrze, rozumiem. No dobrze, niech będzie Moonblast. Oczywiście musieliśmy dostać kryta jeszcze przy okazji. No dobrze, no to niech będzie w takim razie Messi. Ankara Messi i zone-shotowany, dobrze. Venusaur. Okej. No dobrze, no czyli mega ewolucja. Kolejny raz. Czyli tutaj nam się raczej Mienshao do tej walki nie przyda. No i Sleep Powder oczywiście musieliśmy dostać. Sludge Bomb. No i po raczej niewiele może zrobić. Może Acrobatics użyć, które niewiele zada. Więc mamy Staraptora, Electivire'a i Mega Venusaura. Z tego, co widzieliśmy, więc ja sobie idę tylko pomyśleć trochę nad drużyną i zaraz do Was wracam. Podejście drugie przeciwko naszemu rywalowi. Tutaj, jak widzicie, zmieniłem sobie trochę drużynę. Queen i Samara weszły do teamku. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak wyglądają jeszcze itemki. Ja sobie tylko wrócę na początek. Leftovers, Chesto Berry, Expert Belt, Muscle Band, Chesto Berry, Leftovers. No i Queen, zobaczymy, tutaj powinna sobie o wiele lepiej pod względem tankowania poradzić przeciwko Staraptorowi. Ale my i tak na pewno na początku chcemy Stealth Rocky. Brave Bird. No i niestety nie udało się, ale dobrze. Dobrze, już wiemy, co ma jeszcze w zanadrzu Darmantiana i Azumarilla. Czyli musimy doprowadzić do tego, żeby po prostu Franek był po prostu przeciwko Venusaurowi. Wtedy go na pewno zone-shotujemy. Kolejne podejście od razu z bomby. Myślę, że teraz powinno nam się udać. To zada neutralne obrażenia. I on był szybszy od nas mimo wszystko. Okej, czyli nie udało się niestety. Czyli no widzimy się w takim razie za chwilę. Jeszcze mój pies tam sobie łóżko przekupuje. No i znowu jesteśmy w tym Lavender. Ach, gry. Brave Bird. Brave Bird. I Brave Bird. I przeżyliśmy na 14 HP. No i rywal Gary został pokonany. Taka właśnie była strategia na tą walkę. Tak, jesteś geniuszem, super, jesteś świetny, koksem jesteś, nie zmieniaj się. I tu będziemy mogli chyba dostać Laprasa. Dokładnie. I nazwiemy go sobie Merida. Tak mi przyszło do głowy teraz. Nie wiem dlaczego, ale w sumie to pasuje. Pozwolę sobie powiedzieć zastępcą dla Simby. Okej, coś Okej, czyli to nie jest walka z Giovannim i ma Garchompa tam. Czyli to chyba będzie walka z Mega Garchompem, a tu mamy Mega Houndooma i Mega Mawile. Wow. Tego się nie spodziewałem, że tu jest jeszcze jakaś walka. Więc możliwe, że to będzie ostatnia walka w tym odcinku, a Giovanniego pokonamy na początku następnego. Okej. Okej, czyli mamy Brendana jeszcze do swojej pomocy. Czyli nie będziemy walczyć sami. Super. Trzy Pokemony, jakie chcemy wziąć. Szczerze nie mam pojęcia, co oni mogą mieć. Ale niech będzie Queen, niech będzie Messi i niech będzie Franek. To będą nasze trzy Pokemony. Incineroar i Gothitelle, okej. Nie ma żadnego problemu. My na pewno zaczniemy od... Czemu on ma Masquerena? Jezu. Czemu nie zadziałało? Czy nam się naprawdę umiejętność zmieniła? Przez ewolucję. O, Matulu. Jakbym wiedział, to... Jakby człowiek wiedział, to naprawdę inaczej by się życie potoczyło. Darkest Lariat, no nie ma problemu. No i to będzie Mega Houndoom. To będzie Mega Houndoom, który ma pewnie Hidden Power Grass. Albo Heatwave po prostu. No okej, przeżyliśmy i my, i Masquerain. No i szybki Skaldzik. Rock Slide w Houndooma. I Primarina. No dobrze, niech będzie Earthquake w takim razie. Miejmy nadzieję, że Primarina nas pokonała nas, niestety. I dobra, co ty tam masz jeszcze? Sceptile'a. Więc dobra, ja się zajmę Houndoomem. Mam nadzieję, że ty zajmiesz się w takim razie Primariną. No dobrze, no ja się zajmę Primariną. Nie ma problemu. Aegislash i Mawile są naszymi kolejnymi przeciwnikami i kurde no. Zapowiada się ciężko. Użyjemy Roosta najpierw, żeby się wyleczyć. King's Shield, Hidden Power, Mawile idealnie. My używamy Roosta, leczymy się. Play Rough nas wykańcza. I wszystko w twoich rękach. Wszystko w twoich rękach, Brendan. Miejmy nadzieję, że ci się uda. Ja trzymam za ciebie kciuki, że ten Sceptile podoła, chociaż no, Shadow Sneak dokładnie. No i co ci tam ostatniego zostało?
<laughs> On naprawdę ma Exploda. Ale ma Flamethrower. Okej, jeżeli przeżyje ten Explode, to świetnie, a jeśli nie, to... No i <laughs> zostaliśmy wykierowani w takim razie. Nie spodziewałem się tego, a tu proszę bardzo, Archer i Ariana zostali pokonani. No i modlą się, żeby nas nie spotkać już następnym razem. I co ty masz tutaj do powiedzenia? Dostaliśmy Treecko. Ej, dobra, to wyjdziemy sobie stąd, żeby obczaić szybko i Laprasa, i Treecko. I w sumie nie wiem. Możecie zdecydować, czy wybieramy w takim razie Laprasa, który jest Water Dragon, którego ja uważam, że powinniśmy wziąć, bo był pierwszym Pokemonem, czy może Treecko, którego będziemy mogli także mega ewoluować. Dajcie znać na pewno, co uważacie w komentarzu. O tym będzie mi niezmiernie miło. Dzisiaj taki odcinek walki, można powiedzieć, no ale z Giovannim już nie będziemy walczyć, bo na pewno będę się musiał przygotować i zobaczyć, z czym się to w ogóle je, ale na pewno sobie podejdziemy tutaj, żeby skończyć tutaj odcinek. Chciałem powiedzieć, że nie będziemy walczyć z Giovannim, ale w takim razie ja wam dziękuję za oglądanie. Ja byłem Ciastek, wy byliście wy. Liczę na wszystkie komentarze, lajki, subskrypcje. No i co? Ja sobie tylko zerknę, jak walka wygląda. A wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku, który zaczniemy od tych słów. Ach, Ciastek, so we meet again. Miejmy nadzieję, że Giovanni tak nam powie. Dzięki wielkie za oglądanie. Cześć.